Cześć, witajcie, ja jestem Kordemon Fan. Dzisiaj gramy w grę Pokémon Omega Shield, co? <laughs> Nie no, dzisiaj po prostu jest Metrolocked, taka luźna seria się nam trafiła. Mniejsza, jak widzicie, co wczoraj było, no to było dość mocno. Przepraszam, że w tyle jest gra, no ale jakoś to trzeba grać. Jakoś to musi być. I dzisiaj ciekawe, co spadnie do środku pucharu, w sensie, że co będzie na samym szczycie. Zamieniam już to. A więc dzisiaj, uwaga, jest Dodrio kontra Dragonite. Myślę, że już większość osób wie, kto... Przepraszam. Wie, kto wygra. Ja sądzę, że Dragonite, tak jak porobił Devonka. Niestety. Nasz pieszczycy Devonk, ale no już zaczynamy trochę spóźnione to było. Mniejsze. I zaczynamy naszą jakąś walkę. Jakoś tam, gdzieś tam. Okej. Dragonite, zacznij używać metronomu. Okej, Dragonite, w sumie Dodrio użył metronomu. O. Okej. Feint atak. Water Ball. O, to jest dość często używany atak. Często, gęsto go używają poki w Metrolocked. Kolejny Zekrom. Oj, to był dobry Zekrom. Ten Zekrom był super. Aż Dodrio padł ze zmęczenia. Ciekawe, czy ktoś porobi Dragonite'a w tej serii. To będzie bardzo... Przepraszam, <laughs> to będzie bardzo ciekawe. I naprawdę jestem ciekawy, kto by mógł porobić Dragonite'a. Jak myślicie? W sumie to będą jeszcze mniejsza. W sumie to będzie jeszcze parę odcinków, w sensie, że tutaj będą już tylko dwie walki po tym odcinku, jeśli obejrzycie. Potem będzie super, ponieważ one idą do sali pucharowej, jest kolejna generacja i mój brat będzie musiał zrobić nowy, no ten Metrolocked, bo tam jest generacja pierwsza, jak widzicie na tej kłódce, i będzie musiał zrobić generacja druga. W sumie tylko parę kreseczek, ale zawsze będzie musiał coś zrobić. <laughs> Ja będę musiał zrobić puchar, bo znowu go nie zmieniłem.
Zapomniałem o tym. Przez te walki chyba będzie ten sam puchar, bo jeszcze nie mam pomysłu na niego <laughs> za bardzo. Na pewno w kolejnej genie będzie już inaczej. Uleczył się spryciarz. I to dość mocno. No a więc tak to wypada. Więc ten puchar będzie jeszcze trochę. Nie, że wygląda kiczowato. No ale przepraszam, tak trzeba było zrobić. Bo to musiało być zrobione na już, bo miałem mało czasu i to było tak, że... Mam nadzieję, że wszystko wiecie. I Dodrio to była walka, którą każdy by mógł się domyślić, jak ona przebiegnie. Cześć, witajcie, ja jestem w kolejnym odcinku. Co? To było słabe. Mniejsza, po prostu zaczynamy kolejną rundę. Nie wiem, po co ja się przywitałem. XD. To było dziwne. To było dziwne. I to będę powtarzał przez cały odcinek. To było... Nie mogę. Aha, okej. Widzowie patrzą. Szkoda, że ja nie mam tyle widzów. Że szkoda, że mnie nie ogląda tyle osób podczas Metrolocked, ile jest na trybunach tutaj. Ponieważ by było fajnie. Ale no niestety tak nie jest. No Sand Attack to był. Skytrop. To będzie chyba dobry atak. W końcu jakiś dobry atak, chociaż wątpię, bo jest fly. Ech, będzie ciekawie, będzie ciekawie, będzie ciekawie i będzie ciekawie. Okej, dostał Ej, jak Dragonite dostał, jeśli jest u góry? I coś tam się poruszyło Dragonite jakby. Jakby Dragonite się właśnie poruszył. To jest ciekawe. Nic im się nie stało. Aha. Tylko Dragonite oberwał. W sumie to <laughs> nie było zbyt nieciekawe. Przepraszam. Bo w sumie obaj są typu fly. No ile ty zadrapałeś tymi łapkami, jeśli masz tylko nogi. Co? Nie, co ja gadam? Przepraszam, już jest późno. O, to zadało dużo HP.
Power Snow. I zadało to, no, dosyć sporo. Jak na metronoma, no i jeden duo padł. No, znaczy, Dodrio padł. Ech, na szczęście. To chyba nie będzie już aż takie długie. No a więc spoko chyba, to na plus. Nie? No powiedzcie, że tak. No nie wiem. <laughs> Wy co na to patrzycie i... Okej, to było dosyć chyba ciekawy atak. No mało zadał, mało. Ale było dosyć spoko. Snow... Ech, Shadow Ball. Przepraszam, jest późno, jeszcze raz to powiem. Za wszystkie szkody waszych uszu nie odpowiadam. Skydrop. Okej. Trick Room. No weź jakiś atak, który coś da. Proszę. Underwater. Okej, to może coś zada w końcu. Dragonite, weź użyj jakiegoś mega hiper turbo no ataku Zekroma jakiegoś mega super hiper turbo ultra fajnego. No to nie był atak Zekroma, no. Zekrom ma niebieskie pioruny. W ogóle zauważyłem to, że u mojego brata jest z opóźnieniem wszystko. Że u mnie pada grad, a u mojego brata dopiero zacznie. I to jest dziwne. Na przykład teraz dostaliśmy obrażenia Dragonite'em, a u mojego brata dopiero dostaną obrażenia. To jest naprawdę dziwne. I dopiero u mojego brata Dugtrio dostał obrażenia. Ech, co tu się dzieje? Dlaczego tu jest opóźniony zapłon aż tak? Metronom. Dobra, teraz nie ma chyba spóźnionego zapłonu, chociaż zobaczę. Nie wiem, czy jest spóźniony zapłon? Nie wiem, ale wygrał Dragonite oczywiście. Wiemy już tak naprawdę wszystko. Wiemy już tak naprawdę jest. O, jest wszystko git. A więc dwa Pokemony zbliżają się do sali pucharów.